Hey, wait! You can help me.
Trudno jest w obecnych czasach śledzić wszystkie warte uwagi indyki.
Before I can go to bed, I need to put away my toys.
Wychodzi tego po prostu za dużo.
My one said it's always nice.
Nic więc dziwnego, że premierę drugiej Amandy przegapiłem.
I want to see the Eiffel Tower.
Tak po prawdzie w życiu bym się nie spodziewał, że kontynuację dostaniemy niecałe półtorej roku po jedynce.
Where can I do that?
A tak właśnie się stało, co każe się zastanawiać, czy twórcy po prostu odcinają kupony od swojego pierwszego sukcesu i wypchnęli robioną na szybko dwójkę, póki gracze jeszcze pamiętają o marce?
That would be a fun place to see, but the Eiffel Tower isn't there, silly. Jeez, can't you?
A może mangledmaw Games opanowało już sprawdzoną przez siebie formułę na tyle, że jest w stanie w krótkim czasie dostarczyć kolejny produkt wysokiej jakości?
Which PJ should I wear tonight?
Cholera, chciałbym, żeby odpowiedzi na te pytania były proste, a nie są. Choćby dlatego, że jedynka powstała w pół roku.
It gets awfully lonely in here at night.
Druga Amanda zaczyna się dokładnie w momencie, w którym kończyła się pierwsza i mam tu na myśli najostatniejsze z dostępnych tam zakończeń, odblokowujące się po odkryciu absolutnie wszystkiego, co ta gra miała do zaoferowania. Więc oczywiście z czystym sumieniem streścić, czy choćby pokazać fragmentów wprowadzenia do dwójki wam tu nie mogę. Ograniczę się zatem do powiedzenia, że znowu wcielamy się tu w Riley, bohaterkę poprzedniej części, która w domu odziedziczonym po zmarłej ciotce Kate znajduje kasety VHS z tytułowym programem, a ten zamienił jej życie w piekło. W dwójce przenosimy się z zatęchłego strychu do miejscowej biblioteki, gdzie pracowała krewna protagonistki, by dalej zgłębiać tajemnice przerażającego show dla dzieci.
What should I do first?
Kontynuacja fabularnie uderza w dokładnie te same tony co część pierwsza.
Brush my teeth or wash my face?
Jesteśmy w opuszczonym miejscu, gdzieś w kącie stoi telewizor, a my oglądamy na nim program skierowany do najmłodszych, od którego jeżą się włosy na głowie.
Okay, which toothbrush do you think I should use?
Początkowo wszelkie elementy, przez które czujemy się nieswojo, są raczej subtelne.
Nice choice! I love lavender. Let's go for the Isle of Dead Dolls!
Bo a to nasza przyjaciółka z ekranu powie na przykład, że chciałaby odwiedzić wyspę martwych lalek, albo z podejrzanym zaangażowaniem zacznie rozpierdzielać w drobny mak świnkę skarbonkę.
Where can I find that? Gonna be fun! Big night, Mr. Piggy.
Dość szybko jednak zaczynamy oglądać rzeczy doprawdy chore. Ponownie jednak nie będziemy jedynie biernymi obserwatorami. O nie, to wszystko nie odbędzie się bez naszego udziału.
I'm starving. I'm going to get dressed and I'll meet you in the kitchen for breakfast.
I jeśli chodzi o rozgrywkę, nie zmieniło się od zeszłego roku niemal nic. To wciąż przygodówka z widokiem z oczu postaci, w której głównym daniem jest interakcja z nagraniami.
Breakfast is the most important meal of the day. What is your favorite thing to eat for breakfast?
Oglądamy sobie program jak gdyby nigdy nic i nagle z ekranu pada pytanie. Czasem trzeba coś napisać, innym razem wskazać jakiś przedmiot w telewizorze albo w pomieszczeniu, w którym się znajdujemy.
Sorry, but we're all out of that. What's in there?
Ten element ponownie zrealizowany został bardzo dobrze.
I'm never going to find my backpack.
Z niemałym zaangażowaniem śledziłem kolejne chore przygody Amandy, zastanawiając się, co się jeszcze może wydarzyć dalej.
Okay, so where is...
Pozostała część zabawy polega na rozwiązywaniu łamigłówek w bibliotece, choć one też są mocno powiązane z zawartością taśm, bo to właśnie tam musimy szukać wskazówek. I tu pojawiają się zgrzyty. Zagadki te mają bardzo nierówny poziom trudności. Sporo z nich jest albo za łatwa, albo zbyt trudna. Jeśli najpierw przechodzisz jedną bez zastanowienia, a później blokujesz się na pół godziny na kolejnej, to coś tu jest nie tak.
Nie pomaga też fakt, że bywają bardzo upierdliwe. Wiedząc już, jakie jest rozwiązanie, zmuszony byłem do żmudnego, wielokrotnego oglądania tych samych kaset, próbując dojść do tego, w jaki sposób muszę przeprowadzić interakcję z nagraniami, by doprowadzić je do pożądanego stanu.
Wow, planning this trip with you was... My next stop is Miss... What's so funny, Mr. Moon? We're doing...
Jasne, możemy sobie korzystać z przewijania obejrzanych już raz taśm, ale to pomija całe bloki danego odcinka, aż do najbliższego momentu, w którym oczekiwane jest nasze działanie. To oznacza również przeskakiwanie przez fragmenty potrzebne nam w danym momencie.
Wow, who the heck was that guy? He was going to take my coin.
Podobne rozwiązanie istniało w jedynce. Jednak tam, z uwagi na nieco inną konstrukcję łamigłówek, nie było to uciążliwe.
The all four are still there.
Tu jest.
Let's count how many.
Myślę, że całkiem niezły obraz problemu z tymi aspektami rozgrywki opisuje fakt, że raptem 3 tygodnie po premierze światło dzienne ujrzała aktualizacja, w której twórcy znacząco zmodyfikowali pierwszą zagadkę w grze, przez którą musimy przejść, zanim położymy łapki na odtwarzaczu VHS. Ta początkowo była tak długa, trudna i żmudna, że autorzy i wydawca postanowili coś z tym zrobić, żeby załagodzić nastroje wśród pierwszych nabywców. Skoro Amanda The Adventurer 2 w tak dużym stopniu przypomina część pierwszą, nawet menu główne jest tu żywcem przeklejone z poprzedniczki, zastanawiać się można, na co twórcy wykorzystali 3 razy dłuższy czas produkcyjny.
Thinking about all the places I could have thinking about all the places we can go.
Na zbudowanie dużo większej lokacji? Po części pewnie tak, szkoda tylko, że powiększony obszar zabawy nie służy tu w zasadzie niczemu. Zmusza nas jedynie do przemierzania większych przestrzeni podczas szukania rozwiązań. Całość naszej przygody można by było zmieścić w dużo mniejszym miejscu, zbliżonym bardziej do strychu z jedynki, i myślę, że wpłynęłoby to pozytywnie na jakość naszej zabawy. Najbardziej ten dodatkowy czas na pracę widać zdecydowanie w nagraniach, czyli centralnym elemencie naszej przygody.
That's for bed, Mr. Frog. 1, 2, 3 coins to go.
Te są zrobione z dużo większym napracowaniem.
Let's put away another one.
Mamy tu bardziej szczegółowe scenerie i ładniejsze animacje. Wciąż jednak wszystko to wystarczająco wiernie udaje wczesne, mocno toporne trójwymiarowe programy dla dzieci.
X marks the spot. Great work! We're on a roll. About things I really don't want to think about.
To główny element, dla którego warto sięgnąć po tę mocno niedoskonałą kontynuację, by poznać kolejne generatory koszmarów stworzone przez umysły z mangledmaw Games i jeszcze straszniejsze i bardziej obrzydliwe niż poprzednio.
I'm not even sure what But I guess we all get a little scared at night, right? What are you afraid of?
Ważną różnicą z naszej nadwiślańskiej perspektywy jest fakt, że druga część gry Amanda the Adventurer, w przeciwieństwie do pierwszej, nie doczekała się tłumaczenia na język polski.
Anyway, that ticket cost 3 coins, so let's take those away from what we have. 1, 2, 3.
Na żaden inny zresztą też. Produkcja ta dostępna jest tylko i wyłącznie po angielsku.
Oh, no. Breakfast by myself.
Z jednej strony trochę rozumiem powody, bo to mała gierka wydana przez małego wydawcę, ale takie nierówne traktowanie graczy, którzy już mieli okazję zapoznać się z poprzedniczką w swoim rodzimym języku, jest, mówiąc oględnie, bardzo nieeleganckie.
I'm pretty good at it, but today you can help me. First, let's pick a cup for my juice. Which one should I use?
Trudno jest mi też uwierzyć, że dość popularna jedynka nie zarobiła wystarczająco dużo, by nie starczyło pieniędzy na lokalizację dwójki.
I love lavender. Now, who wants to help me? Bacon or toast?
Aktualizacja. Dopiero na etapie montażu zorientowałem się, że niedawno twórcy dołożyli do gry stado tłumaczeń, również na polski.
Yum, bacon's my favorite. Can you find me something to cook the bacon on?
Ja ogrywałem ją wcześniej, więc się niestety nie załapałem.
What's taking you so long?
Niemniej jednak fajnie, że do tego doszło. Szkoda za to, że dopiero 5 miesięcy po premierze.
Druga Amanda nieco mnie rozczarowała. Nie pod względem fabularnym, bo tutaj ponownie dostajemy ciekawą, dynamiczną i wciągającą opowieść, która nieraz potrafiła mnie wystraszyć za sprawą niepokojącego klimatu i zręcznego budowania poczucia zagrożenia. Jest tu oczywiście kilka jumpscarów, ale twórcy z tego rozwiązania korzystają z głową, nie zasypując nas straszydłami wyskakującymi z każdego kąta.
Wow, you're smart. There's always all kinds of stuff on the sofa cushion.
Niestety, drugie dzieło Mangledmaw Games wykłada się na elementach przygodówkowych. Kiepsko zaprojektowane, uciążliwe zagadki to największa bolączka tej gry.
You nightmares, especially when there's no one around to help me think about
Zakończenie jasno wskazuje na to, że możemy spodziewać się trójki. Znajdowane po drodze sekrety, rzucające więcej światła na tło tej historii, również pozostawiają wagon pootwieranych wątków. I niezwykle mnie to cieszy.
I try to be a big girl and sleep with the lights off, but it makes me feel so alone.
Amanda the Adventurer to seria z gigantycznym potencjałem i byłoby mi bardzo smutno, gdyby została zakończona przedwcześnie przez słabszą kontynuację.
What do you think? Should I just turn off the lamp and be a big girl? Or maybe you can find me a nightlight.